Witam bardzo <clears throat> serdecznie w ten sobotni wieczór. <clears throat> Moje przesłanie jest większe, szersze, trochę inne niż tylko mecz Barcelona <clears throat> Celta Vigo. <clears throat> Przepraszam bardzo, choć to spotkanie to była piękna remontada. Słuchajcie, to była piękna remontada, jak mówi się w Hiszpanii, o odwracaniu wyniku. Bardzo przepraszam za spóźnienie, natomiast chciałem przeanalizować pewne rzeczy, kilka minut spóźnienia, chciałem przeanalizować kilka rzeczy. Muszę powiedzieć, że dzisiaj zrobiłem sobie sobotę absolutnie niezwykłą, bo starałem się ogarnąć, jakbym był, nie wiem, sztabowcem w reprezentacji Polski, nadzwyczaj dużo meczów. Śledziłem spotkanie z Włoch, Sassuolo Juventus, śledziłem spotkanie z Italii, mecz pomiędzy Milanem a Hellasem Verona. Popatrzyłem na wyczyny Bayernu, natomiast też w wielkim stopniu interesowało mnie spotkanie rozegrane na Krakowie, a więc mecz Kamil kontra Kamil, Cracovia Pogoń. O tych wszystkich meczach troszeczkę pokrótce tu dzisiaj, słuchajcie, postaram się opowiedzieć, natomiast mówię, że moje przesłanie jest większe i szersze niż taka bieżączka, dlatego tutaj nie wybrałem zdjęcia z klubowych meczów. Kapitan schodzi ostatni, to jest absolutnie nieprzypadkowa jakby tablica do tego live'a, który nadaje przed godziną 23, 23 września roku pańskiego 2023. Słuchajcie, jest tak. Barca przegrywała 0-2. Aby zwyciężyć 3-2, gol na 2-0 dla gości padł na Montjuic w 76 minucie. Odrabianie strat, jeśli chodzi o Barcelonę, rozpoczęło się w 81 minucie, gdy Robert Lewandowski kapitalnie wykorzystał sprytne, techniczne, ja bym powiedział poetyckie podanie João Felix.
W 85. minucie RL9 w swoim takim stylu środkowego napastnika kropnął na 2-2 po podaniu innego Jean, tym razem Jean Cancelo. No i w 89. minucie Gavi zagrał do Cancelo, a ten z powietrza pokonał Iwana Villara. Patrzę na noty w SofaScore, Cancelo dostaje 9,1, bo gol i asysta. I też niezwykła aktywność. Słuchajcie, Jean Cancelo w tym meczu był 137 razy przy piłce. Zagrał 98 podań, z czego 83 były celne. Stoczył 9 pojedynków, z czego 7 wygrał, dryblował, przerzucał piłki, walczył, popełniał też błędy. Sam Cancelo zaraz po meczu powiedział, byłem pogubiony w mojej głowie, stąd wiele błędów technicznych nie są dla mnie zwyczajne, ale najważniejsze, że wygraliśmy. Odnosicie się do opaski kapitana. Dla mnie ostatnim kapitanem był Błaszczykowski. Zupełnie inne zdanie, będę tutaj uzasadniał to zdanie w trakcie tego live'a. Zapraszam oczywiście do dyskusji. Jeśli chodzi o czat, będę spoglądał tutaj czat. Serdecznie zapraszam do wieczornego lajkowania. Dzięki Mati Czujny. Ja tak dzisiaj z zaskoczenia tak się zastanawiałem, ale ten live ma sens w ten weekend, dokładnie w ten weekend, gdy Michał Probierz i jego sztab ruszył po Polsce, ruszył po Europie, oglądają, rozmawiają, jakby zwaniają się, rozumiem, whatsappują, starają się ogarnąć tę rzeczywistość, w której Michał Probierz wskazał około 50 piłkarzy, jeśli chodzi o tą możliwość powołania na spotkania z Wyspami Owczymi i Mołdawią. Wracam jeszcze do Lewandowskiego z tego spotkania z Celtą Vigo. Nota 8,3, druga w zespole po tym Cancelo, który sam <laughs> mówił, że słabiej zagrał, no ładnie słabiej zagrał, asysta i gol na 3-2. Lewy miał tylko 26 kontaktów z piłką, ale te dwa kontakty pozwoliły Barcelonie wrócić do gry. Nawet Xavi mówi coś takiego, że Barcelona normalnie nie odrabia, nie jest w stanie przy takim przebiegu meczu, przy tym, że przegrywa 0-2, odrobić strat. Mało miał pojedynków, mało dryblingów Lewy, ale ja bym powiedział tak, liczy się efekt piorunujący i widać było, że Lewy przy tym wyniku 2-2 uznał, że nie jest czas na radość, że jest czas na jeszcze jeden zryw i powiem tak, takiego Lewandowskiego potrzebuje Barcelona, potrzebuje go też reprezentacja Polski. Maćko, jesteś niesamowity, każdy live ma sens na Prawdzie Futbolu. Bardzo dziękuję za to wszystko. Ja staram się w mojej prawdzie futbolu, czy sam, czy z gośćmi gdzieś wyjaśniać świat i dlatego chciałbym wyjaśnić też tą kwestię tyleż występu Roberta, czy występów w ostatnich dniach, a są coraz lepsze, widać, że gość zaczyna dochodzić do formy. Mówiłem o tym kilka tygodni temu, że będzie taki czas już jesienią. Pytanie było we wrześniu, czy bardziej w październiku, gdy Lewy zyska taką moc strzelania, moc grania, moc znalezienia się, moc jakby panowania nad piłką i też moc odnajdzie płynącą z partnerów. I wydaje mi się też, że Lewy bardzo wyraźnie w tych wywiadach w Eleven Sports z Danielem Sobisem chyba w tym wywiadzie to wybrzmiało, że też to doświadczenie jest potrzebne. Laporta na koniec okna transferowego z Deco zapewnił to doświadczenie w osobach João Felixa i João Cancelo. To się bardzo przydało, to widać z Realem Betis Sevilla, to widać z Antwerpią, to widać teraz z Celtą Vigo. Jeszcze ciekawostka w kontekście Lewego. To były bramki 38 i 39 dla katalońskiego klubu. Tym samym Lewy zdystansował jedno trafienie samego Diego Armando Maradony, który w latach 82-84 też reprezentował FCB. Mateusz pisze, bądźmy bardziej umiarkowani przy ocenie wszystkich, w tym RL9. Nie miotajmy się jako społeczność kibiców od ściany do ściany. Lewy to po prostu wciąż bardzo wysokiej klasy napastnik z doświadczeniem. Absolutnie. Mati Bożek, tutaj trafiasz w sedno też takiego mojego przesłania, ale moje przesłanie będzie jeszcze ciut szersze niż że Lewy to jest bardzo wysokiej klasy napastnik z doświadczeniem, który jak jest w formie, to jest niebezpieczne, jak jest bez formy, to też te dwie bramki z Wyspami Owczymi strzelił. I zobaczcie, i teraz tak, on jest dzisiaj liderem klasyfikacji strzelców La Ligi, 5 bramek ma wspólnie z tym nieprawdopodobnym Jude'em Bellinghamem, który wszedł jak po swoje do Realu Madryt, ale zakładam, że Lewy to jednak napastnik, a Jude Bellingham bardzo bramkostrzelny okazuje się pomocnik i będzie absolutnie rywalizował. Tam jest kilku bardzo ciekawych piłkarzy, którzy strzelili po 3 gole, jeśli chodzi o klasyfikację strzelców La Ligi. Natomiast Lewy będzie walczył o swoje drugie trofeo Pichichi, czyli tego najlepszego snajpera całej ligi. Natomiast klimat jest taki, selekcjonera już mamy, na kadrę czekamy, tak mniej więcej opisywałbym nastrój, jeśli chodzi o ten weekend.
No i patrzę na wypowiedzi różne. Na przykład kilka dni wcześniej Michał Żewłakow powiedział na antenie Kanał Plus: na najbliższy dwumecz nie powołałbym Roberta Lewandowskiego. I dość racjonalnie Michał Żewłakow starał się opisywać dlaczego. Oczywiście wcześniej porozmawiałbym z nim, dając mu wolne, żeby troszeczkę odpoczął i popatrzył na reprezentację z zewnątrz. To nie są mecze, w których bałbym się zagrać bez Roberta. Jeżeli bez niego sobie nie poradzimy, to z nikim sobie nie poradzimy. I to już jest mega naciągane stwierdzenie, bo z Lewym myślę, że łatwiej sobie poradzić ze wszystkimi rywalami, też w takim momencie przejścia z jednego selekcjonera do drugiego selekcjonera. Wiem, że dzisiaj bardzo, wiecie co, liczy się populizm w każdej postaci. W każdej postaci polemiki generalnie dotyczącej, nie wiem, polityki, życia społecznego, sportu. Natomiast wiecie dobrze, znacie mnie z Prawdy Futbolu, też z innej działalności dziennikarskiej, publicystycznej. Ja nie jestem populistyczny. Ja staram się przedstawiać po pierwsze fakty, po drugie analizy tych faktów, po trzecie oczywiście, jeśli samodzielnie występuję, to zabieram głos, komentuję, mam swoje zdanie na podstawie faktów, które czuję, którymi się posługuję. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że można dobrać inaczej fakty, można położyć akcent na inne rzeczy. Na pewno Lewy nie jest takim kapitanem z krwi i kości, takim przywódcą drużyny, jak to zdarzało się w historii. Jak wydaje mi się, taką naturalność bycia liderem ma Zbigniew Boniek, prawda, który zagrał 80 razy w reprezentacji Polski i on oczywiście skupiał wokół siebie piłkarzy. To nie było tylko, że oś drużyny była z Widzewa, Młynarczyk, Żmuda, Boniek, Smolarek, ale można powiedzieć, on wpływał na całe środowisko, które było w reprezentacji, spajał tą kadrę swoją osobą. Lewy czasami czuje się bardziej zaangażowany, czasami czuje się mniej zaangażowany. Natomiast ja bym powiedział tak. Zobaczcie, co mówi Lewy i to jest moim zdaniem też absolutnie decydujące. W wywiadzie z Bożydarem Iwanowem z Polsatu Sport po meczu z Antwerpią, po meczu Champions League zaznaczył: z mojej strony będę próbował pomóc, jeśli będę mógł i dla mnie, <clears throat> przepraszam, to jest najważniejsze. I muszę powiedzieć, że to jest wypowiedź jednoznaczna, bym powiedział wręcz kategoryczna. Słuchajcie, to jest kategoryczna wypowiedź. I prawdę powiedziawszy, ja sobie innej wypowiedzi nie wyobrażałem. Ostatnio było tyle zamieszania wokół RL9, jeśli chodzi o drużynę narodową, że ja sobie nie wyobrażałem takiego Lewandowskiego, który wypisuje się w trakcie eliminacji Euro 2024. To muszę wam powiedzieć, że To ja bym się załamał troszeczkę, ale nie sądziłem, że w ogóle to jest możliwe, bo zobaczcie, zdarzały się trudne chwile Robertowi. Ja już nie wracam do kadencji Fornalika, prawda? Ale całkiem niedawno to wyłączenie się kapitana z meczu Polska-Węgry na koniec eliminacji Mundialu 2022. Afera premiowa, która rozsadziła kadrę, po której Łukasz Skorupski zaatakował Lewandowskiego, a ten ostatni odparował, że bramkarz kłamie. W końcu ten wywiad u Mateusza Święcickiego, w którym pada to zdanie o kłamstwie Skorupskiego, okazał się w takich aspektach, o których chodziło Lewemu, zupełnie nieskuteczny, jeśli chodzi o wrzesień. Słuchajcie, Robert bronił też tego timingu wystąpienia, pamiętacie, na tej konferencji poprzedzającej starcia z Wyspami Owczymi i z Albanią, bronił przesłania wywiadu i tego momentu, w którym on udzielił tego wywiadu Meczykom i Eleven Sports. Jednak to się akurat zupełnie nie sprawdziło, rozsypało się jak domek z kart, jak cała ta kadra skonstruowana przez Fernando Santosa, a inspirowana nominacjami Adama Nawałki. Zobaczcie, Adama Nawałki z 2016 roku, bo jeśli chodzi o niektórych piłkarzy, to Nawałka już w 2018 już się wtedy pomylił co do wartości kilku piłkarzy, wystawiając ich w podstawowym składzie choćby z Senegalem. I teraz tak, gdyby teraz Lewandowski, lider klasyfikacji strzelców La Ligi, autor dwóch bramek, które dały 3 punkty w meczu z Wyspami Owczymi, odpoczął w cudzysłowie, bo chciałby sam odpocząć, nie wiem, Michał Probierz by mu zaproponował odpoczynek. Moim zdaniem to by było katastrofalne przesłanie. I to nie dlatego, że ktoś, my boimy się wyprawy na Wyspy Owcze, czy podjęcia na naszym PGE Narodowym w Warszawie Mołdawii. Tu chodzi o żelazną zasadę. Słuchajcie, kapitan schodzi ze statku ostatni. Jeśli się zgadzacie ze mną, bardzo was proszę, zalajkujcie. Piszcie, czy zgadzacie się z tym przesłaniem kapitan schodzi ze statku ostatni. Bo dla mnie to jest przesłanie, ja wam postaram się wytłumaczyć to przesłanie jeszcze, słuchajcie, dłużej. Natomiast jedną rzecz muszę powiedzieć. Poprosiłem Marcina Talika właśnie o to zdjęcie kapitana, prawda? Kapitan schodzi ostatni, opaska kapitana, proporzec w ręku. To widzimy, niski tryb, dużo, dużo rozmów dzisiaj. Natomiast Zobaczcie, ta zasada kapitan schodzi ostatni, no wiadomo, że jest zwyczajem takich morskich wilków, prawda? Co do tego byłem przekonany od dziecka, po licznych lekturach z dzieciństwa. Wielkie Dni Małej Floty, słuchajcie, do dzisiaj to się nie zestarzało, jeśli macie możliwość nabycia czy starego wydania, czy aktualniejszego, wznowionego polskiego takiego pisarza marynistycznego Jerzego Pertka, to ja naprawdę czytałem z wypiekami na twarzy, czasami z latarką pod kołdrą, bo muszę wam powiedzieć, że mama kazała iść spać o 8 czy 9, a ja czytałem na przykład że sygnalista ORP Piorun Mat Edward Dołecki zakrzyknął okręt w prawo przed dziobem i dodał słynne zdanie, ależ to stodoła. To był potężny pancernik hitlerowskich Niemiec Bismarck i po chwili jest ta wymiana ognia między polskim kontrtorpedowcem ORP Piorun i najpotężniejszą wówczas, słuchajcie, jednostką na świecie. Ten Bismarck też z udziałem polskich statków został wówczas zatopiony na Atlantyku. Słuchajcie, kiedyś się interesowałem bitwami morskimi, teraz bardziej interesuje mnie futbol, ta otoczka, to zrozumienie, te mechanizmy w futbolu. Natomiast wracam do tego hasła kapitan schodzi ostatni. Szykując ten tekst i te wystąpienie w ogóle, bo też przygotowywałem się do tekstu w tygodniku Piłka Nożna, spojrzałem do internetu i okazało się, że to nie jest tylko zwyczaj morski. Ta zasada jest wpisana w kodeks morski. Dokładnie głosi to artykuł 61 tego dokumentu. Literalny zapis jest następujący. Paragraf pierwszy. Kapitan jest obowiązany przedsięwziąć wszystkie środki dla uchronienia statku oraz znajdujących się na nim osób i ładunku przed szkodą. Paragraf drugi tego artykułu 61 głosi: jeżeli statkowi grozi zagłada, kapitan obowiązany jest w pierwszej kolejności zastosować wszelkie dostępne mu środki dla ocalenia pasażerów, a następnie załogi. Kapitan opuszcza statek jako ostatni, czuwając nad ocaleniem, jeżeli to możliwe, dzienników, dokumentów, map, kosztowności i kasy statku. Tak jest napisane. Zostawmy temat kasy. Słuchajcie, <laughs> chodzi tu o odpowiedzialność i honor. I to już naprawdę bez żartu. Jedno z drugim jest zresztą związane. Dla mnie odpowiedzialność i honor w takich sytuacjach są związane. To można porównać do takiego rzeczywiście okrętu, naszą reprezentację, który celem jest ten port Euro 2024. Zobaczcie, na niemieckich boiskach.
W Niemczech, tak blisko naszej granicy. Pamiętam ten stadion 40 tysięcy Polaków w Gelsenkirchen na Mundialu 2026. Tego stadionu w Dortmundzie, gdzie graliśmy z Niemcami, ja myślę, że było z 10 tysięcy Polaków. Tego stadionu w Hanowerze w meczu Honor, gdzie było 30 kilka tysięcy Polaków na spotkaniu z Kostaryką. Zobaczcie, ten turniej jest tuż obok nas, u sąsiadów. Nic tylko pojechać, być, cieszyć się, radować, przeżywać przed telewizorami. Natomiast turnieje budują polski futbol. To jest absolutnie najlepsze przesłanie dla dzieci i młodzieży. Ja to powtarzam od lat. Słuchajcie, w poszukiwaniu takich smaków dzieciństwa, dzisiaj bardzo z dzieciństwem te moje lektury no nie szkolne, a dziecinne Jerzego Pertka, te słynne Wielkie Dni Małej Floty, on napisał kilka kapitalnych książek marynistycznych. Zachęcam do czytania, natomiast byłem niedawno w kawiarni Słodki Słony na Mokotowskiej 45 w Śródmieściu. Uwielbiam takie drożdżowe ciasto z kruszonką, do tego kaweczka, podwójne espresso jak to ja. I tak smakując przy kawie usłyszałem od właściciela lokalu, Waldemara Stańczyka, ci ludzie tacy z boku czasami też dają troszeczkę inne spojrzenie. I pan Waldemar obserwuje futbol z perspektywy podwarszawskiego Komorowa i mówi tak: wpływ Roberta Lewandowskiego na polski futbol jest niemożliwy do przecenienia. Gdy wychodzę na spacer, to widzę, że dzieciaki grają w piłkę. Nie było czegoś takiego kilkanaście lat temu. Jeszcze kilka lat temu była to rzadkość, a dzisiaj dzieciaki kopią piłkę z zapałem, a wielu w koszulkach Lewego. Robert zadziałał na wyobraźnię dziesiątek tysięcy młodych ludzi, ba, może nawet setek tysięcy. Słuchajcie, pan Waldek ze Słodki Słony trafił w sedno dla mnie. Trafił w sedno. Naprawdę ten rozwój chłopaka z Leszna pod Warszawą, w którym nie było tak wielu, wielu talentów, jak u dziesiątek innych piłkarzy na czele z Kagałą. Słuchajcie, tu muszę mrugnąć okiem. Natomiast tak, była ogromna determinacja, ciężka charówka i ukryte troszeczkę takie pokłady umiejętności, a może tego talentu, które musiał wydobyć w przestrzeni kolejnych lat. On miał trochę pretensji do polskich trenerów, że oni nie wydobyli z niego tego, bo nie potrafili go nauczyć tego, co później on musiał nadrabiać w zawodowym futbolu, czy w Dortmundzie, czy w Bayernie. Ale ta determinacja, o której mówię, ona go poprowadziła do tego wszystkiego. I teraz tak, zobaczcie, Niemcy nazywali Roberta Tormaschine. The Great Lewandowski. Dzisiaj słyszałem, gdy zobaczyłem jeszcze raz skrót z tego meczu na YouTubie w jednym Z jednym z angielskich komentarzy. I zobaczcie, jak dzieci odbierały wiekopomny ten finał Pucharu Niemiec w 2012, gdy strzela 3 bramki Bayernowi, 4 gole z Realem w 2014, 5 bramek w 9 minut w 2015, wygrany finał Champions. Ja już pomijam te mniejsze rzeczy, tylko mówię o tych wielkich rzeczach Roberta, takich, które na zawsze będą się nam kojarzyły. Lewandowski, będziemy wspominać te 5 goli w 9 minut w 2015. Triumf Champions League w 2020 z RL9 jako królem strzelców tych rozgrywek. Wreszcie pobicie rekordu nie do pobicia, prawie półwiekowego rekordu Gerda Müllera, 40 bramek w jednym sezonie Bundesligi. To wszystko trafiło, ja to mówię, pod strzechy, napędzało kolejne roczniki młodych polskich piłkarzy, zaowocowało w mojej rodzinnej Złotoryi, w Łochowie Pawła Gołaszewskiego, w Komorowie, gdzie spaceruje pan Waldemar. I co? Słuchajcie, i teraz co? Lewy miałby spędzić na kanapie październikowe mecze drużyny narodowej. To jest bez sensu, słuchajcie, bez dwóch zdań. To jest w ogóle bez sensu. Z kolei powiem wam tak, sensem jest przebudowa całej drużyny. No ale to jest troszeczkę temat na później, na inne opowiadanie. Moja impresja jeszcze dotycząca Wojtka Szczęsnego. Muszę wam powiedzieć, Lewy wziął ekipę na plecy, Szczęsny tym razem w plecy, 4 bramki puszczone z Sassuolo i tak sobie patrzyłem, bronił na czerwono, czerwony był chyba po tym meczu, czerwono się zaświecił w SofaScore. Tak się zastanawiam, Armand Lauriente, chyba Loriente tak się mówi, Loriente, będzie zapamiętany naprawdę długo przez Wojtka, bo to nie jest tylko ta fatalna bramka w 12 minucie, ale to jest też, słuchajcie, strzał z ponad 20 metrów w 82 minucie, ten strzał, który dobija Andrea Pinamonti głową i jest 3-2 dla Sassuolo. Wcześniej puścił bramkę z 18 metrów Domenico Berardiego w 41 minucie, to była bramka na 2-1. Wyrównywali piłkarze Juve, no, samobójcza winy, tam naciskany po dośrodkowaniu Chiesy McKennie naciskał i obrońca Sassuolo wbił piłkę na 1-1, później Chiesa strzelił bramkę na 2-2, no i później ta końcówka, gdzie jest ten gol Pinamontiego dobijającego strzał Lauriente i jest ten doliczony czas gry, <laughs> podanie Wojtka Szczęsnego, gdzie Federico Gatti kopie, zakładając, że Szczęsny kopiący spod chorągiewki jakby przetransferuje się na środek pola karnego i po prostu przyjmie tą piłkę zwrotną. A ta piłka wylądowała. Słuchajcie, jak nie widzieliście tego gola, to was zachęcam do zobaczenia czy tej bramki, czy w ogóle skrótu z meczu. Natomiast ja bym się nie pastwił tutaj nad Szczęsnym. Naprawdę nie, absolutnie nie. Fatalny wieczór Juve, fatalny wieczór polskiego bramkarza, ale to w życiu piłkarza, bramkarza się zdarza. To się po prostu zdarza. Ja bym Szczenę jednak zupełnie nie podważał. Słuchajcie, tutaj będzie nagranie na dniach, być może jutro, być może w poniedziałek takie nagranie, którego planowałem. Słuchajcie, ja tu już mam przygotowaną tablicę do tego nagrania. Będę Was zapraszał do dyskusji kwas czy energia, bo chciałem się odnieść w ogóle do takiej hierarchii, która jest w reprezentacji. I piszcie, na ile byście zostawili, może w komentarzach pod tym materiałem, ja może kilka komentarzy właśnie wykorzystam, w komentarzach, nie tu na czacie, a pod materiałem, na ile zostawić, ja bym zostawił jednak z tego kręgosłupa drużyny takich stałych bywalców kadry Lewandowskiego i Szczęsnego. Wiem, Szczena dzisiaj katastrofalny wieczór, ale Lewandowskiego i Szczęsnego, Lewemu nie ruszał opaski, nic, powiedział, wokół ciebie zbuduję drużynę. 3-5-2. 1-3-5-2, jakby trener Andrzej Dawidziuk tutaj nas strofował, bo rzeczywiście bramkarza w tej konstrukcji jedenastki zapomnieć nie można. Natomiast wszystko inne bym podważył, zastanowił się, przeanalizował i ten kolejny live na Prawdzie Futbolu, który będzie, kwas czy energia, będzie poświęcony właśnie takiej konstrukcji, którą bym stworzył <clears throat> wokół Lewandowskiego, żeby to wszystko mogło wypalić. Na dzisiaj jestem przekonany, że Szczęsny dla mnie byłby absolutnie liderem. Taka moja prawda futbolu. Elon Musk wyrzuca z pracy osoby z kwasem, zostawia z energią, chęcią pomocy. Stąd sukces. <clears throat> George Janiec. Absolutnie ja się z tym zgadzam. Słuchajcie, ja się z tym zgadzam generalnie, natomiast postaram się wam nakreślić, bo mówi się tak. Probierz troszeczkę na tej konferencji był taki zachowawczy w sensie zmian kadrowych, ale ja bym się nie bał tych zmian kadrowych. W kontekście, jeśli ktoś namawia Probierza, nie wiem, Michał Żewłakow do tego odstawienia Lewandowskiego, to ja mówię nie, ale wszystkie inne personalia bym się bardzo, bardzo poważnie zastanowił. Taka moja prawda futbolu. Jeśli się wam podoba, to bardzo Was proszę, zalajkujcie, subskrybujcie kanał Prawda Futbolu, śledźcie na bieżąco, będziemy naprawdę często w najbliższych dniach nadawali z różnych względów, z tytułu przede wszystkim reprezentacji, ale też polskiej piłki klubowej. Też zapraszam do subskrypcji i lajkowania Prawdy Futbolu Ekstra, nie tylko głównego kanału, ale też bardzo Was proszę, dziękujemy tę obecność w tej nietypowej porze. Prawda Futbolu jest kanałem pasjonatów oraz dla pasjonatów. Mati, pięknie, pięknie to ująłeś. Bardzo, bardzo dziękuję. Lepiej bym tego nie ujął. Troszeczkę gardełko mi dzisiaj szwankuje, więc przepraszam za pewien kaszelek tutaj. Natomiast mam nadzieję, że treścią Was natchnąłem do przemyśleń, pisania komentarzy pod tym materiałem i w oczekiwaniu na kolejny materiał. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, zalajkujcie. Bardzo dziękuję.